Witajcie w kolejnej odsłonie aplikacji. Dziś przedstawimy Wam najlepiej sprzedający się telefon HTC w Polsce. HTC Wildfire. Zdaniem ekspertów ma on jeden mankament. Jego nietypowy rozmiar ekranu nie pozwala na odtwarzanie części aplikacji, które wykorzystują właściwości 3D. Dzisiaj sprawdzimy, które aplikacje można odtworzyć, a które są problematyczne dla tego modelu. Zacznijmy od aplikacji Wings of Steel. Jak widać, pomimo ograniczeń HTC Wildfire, gra wygląda bardzo dobrze, choć aplikacja mogłaby być bardziej płynna. Jeżeli nie jesteście w stanie znieść tnącej się animacji, możecie zagrać w znanego z Windowsa Minesweepera, czyli Sapera. Wygląda on na Androidzie ciekawie, choć nie jest to wersja znana z popularnego systemu operacyjnego. Nie wykorzystuje też właściwości 3D, dlatego na HTC Wildfire działa doskonale. Przykładem gry, która ze względu na właściwości ekranu HTC Wildfire nie odtwarza się, jest Home Run Battle 3D. Możemy obejrzeć wstęp, zaakceptować licencję, ale w grę niestety nie zagramy. Zainteresowała nas również gra The Inferno, która nie jest grą w 3D, ale na HTC Wildfire wygląda dużo gorzej niż jej odpowiednik na systemie iPhone'a. Animacje są zastąpione grafikami, które oczywiście nie wyglądają tak dobrze jak te znane z systemu Apple. Gry to oczywiście nie wszystko w Android Markecie. Sprawdźmy, jak na HTC Wildfire sprawują się aplikacje biznesowe, które nie wykorzystują właściwości 3D i do których ten telefon jest stworzony. Aplikacją może nie do końca biznesową, ale na pewno przydatną każdemu biznesmenowi chodzącemu na spotkania jest przelicznik napiwków, którego deweloper opracował również w polskiej wersji, co pozwala przeliczać napiwki na polskie złote. Z kolei aplikacją biznesową, która sprawuje się doskonale, jest dedykowany program Bloomberga. Po zaakceptowaniu przydługiej licencji ukazuje się nam program, który pozwala śledzić ruchy na giełdzie na całym świecie. Jak się okazuje, HTC Wildfire ma jeszcze jeden mały mankament. To mało wydajny procesor, który sprawia, że gry i aplikacje na nim odtwarzane nie działają bardzo szybko. Jeżeli to Wam nie przeszkadza, to to telefon stworzony dla Was. Android i wszystkie funkcje telefonu działają w nim doskonale. Wybierzcie się do operatora i zobaczcie, czy ten telefon spełnia Wasze oczekiwania. Do zobaczenia w kolejnej aplikacji.